Nagrywam!
Sexy and I know it, did it. I'm sexy and I know it.
O, ogień poszedł, ogień poszedł!
Wow!
A tamten?
I'm sexy and I Boże!
I do domu, kurde. Ale mały tamten tyci.
Patrz na tego mojego!
I'm sexy and I know it. Jara się! Pali się, kurde, ludzie! Pali się! Jeszcze raz! Jarają balona!
Tam są wszystko.
Ogniem go fajczą.
Ej, czego się nie zapali? I to jest papier.
To papier.
Co to jest?
Materiał.
Ale czego się nie zapali? Patrz!
Leci już!
No? Ja nie mogę!
Leci!
Leci!
Ludzie, leci! <laughs> No to nie się wyżej.
No, no, no jest! Poleciał!
Polan! Jezus Nazarejski!
O,
Jezus Nazarejski! Co to za diabeł? Tamten wsiada!
Patrz, tamten już stoi też!
Tamten już...
Ja pierdolę.
Ja to skasuję.
O!
Lecisz, ludzie. Ale to się nie popuje.
Leci!
Ale to spadnie, to spadnie, to spada!
Spadnie, spadnie, patrz, patrz, patrz! Spadnie! Spadnie!
Nie, dawaj, jarać to.
Dawaj, spadaj, spadaj! O, Pejo tam jest.
A tamten? Słaby!
A tamten stoi cały.
Tamtego nie widać.
Widać!
Ale ja w kamerze nie widzę.
Oto ten jest na fula.
Już jest na kula.
Chodź tamte dwa zobaczymy.
Jak to pierwszy ten, żeby wystartował.
To tam więcej wystartuje, patrz. Tu widać, że jest Ty trochę klakowaty, a patrz jaki tam jest.
Czekaj! Też idę!
Poczekaj jeszcze 5 minut.
O samochód by zaczepili?
Wow, ale to gorąco!
Ja idę na tamten! O, parzy. Widać, widać.
Patrz, tam są pióra! Patrz!
Tak jest lepiej nagrywać stąd.
Wow! Gdzie jest butek? Do butka.
Ten będzie leciał zaraz. Ja to czuję.
Tam jest leci. Tam popłynął.
Popłynął!
Tam!
No!
Szybko! Szybko!
Korka po kutasia. Dobra, ja tamtego z bliska nagram, będzie lepiej! No drugi.
Chodź tam dalej. Ej, patrz! Ej! Weź taki.
A wiesz, że tamta dziewczyna chodzi do naszej szkoły? Która?
Damy fioletowe życie? No tam, koszu?
Jak to?
Koszu tam jest.
Jaki?
Ja! Rakoty solidne ciepło. Producent kotów.
Ale fajnie!
Co to będzie? Pytanie, bo tak samo ten. Tego, kurwa. Ej, no potem.
Nagrywaj teraz będą puszczać!
Wiem.
Gdzie tamten?
Szybciej start, bo mi się teraz rozładuje telefon.
Patrz, spada, spada!
Gdzie? A ten, a!
O, patrz, pęknie!
Walnę!
Ej, pomyśl sobie, jakbyśmy stali w koszu, a to tak pęka.
Ale by był huk.
O, no, stalową wolę całą. Tam leci. Patrz, jaki speed.
Tamten jest fajny.
Wiem, taki kolorowy tam.
Tam by taki jak walnął z tym balon.
No!
No spokojnie. Fajnie by było.
No tak, tak leci.
Spokojnie, to nie. No fruń.
Nie,
Mówię wam, że ten
bo tu jeszcze lotnik leci.
Tutaj już weszli, tutaj już szykują się do startu.
Patrz, już się nos odrywa nawet.
No ja cię, czego one nie startują?
Ten szybciej wystartuje.
No właśnie.
Patrz, już się kosz unosi. Patrz, leci. Jak puszczą, to on poleci. Patrz. Ej, to on na nas leci.
Ludzie!
Boisz się?
Fajnie będzie tak pod balonem.
A pomyśleć, że on tam jest w środku pusty.
No.
On tak sobie leci.
Oni też to grają.
O tak, tak. Ten już zaraz poleci. Tamten zaraz pędzi.
Poleci się zaraz. Patrz, leci na nas.
O tamten patrz.
Patrz! Ale fajnie!
Leci! Leci!
Wiem, patrz.
Nie. Ostatni kolor.
O, dobra, już będą lecieć.
To ten już prędzej.
Już będą lecieć.
Ten już prędzej poleci.
No właśnie, a ten, tamten pierwszy nadmuchali. Ludzie, jakie to jest wielkie!
Ja ma.
Ale ciepło! Ale ciepło!
Nie,
To ten, tamten poleci.
Albo obydwa razem wystartują.
no właśnie.
Nie, ten poleci.
O ten raczej.
Ten raczej. No, ja
Tamten.
Bo jeszcze pan stoi przy tym, jak puści, to wtedy.
też. No właśnie. O!
Ten zaraz poleci.
No.
Nie. Też. No w sumie też.
O ten pierwszy poleci.
O, Stella jedzie za późno. O, kierowca, kierowca. O, będzie telewizji. Ty dawaj.
Gdzie jest kierowca?
No cześć.
O tam poszedł.
Już raz byłem w telewizji.
Ja też. Na tych, na zawodach.
No. Pamiętasz, Wojtek, wtedy jak byliśmy w tym?
Ja byłem 18 razy.
To jak chodziliśmy do MDK, to wtedy jak żartowaliśmy.
Ja byłem w sali 18 razy. Na koloniach, nie?
Jezus, jak gorąco.
Ja byłem 18 razy.
A on teraz leci.
Patrz!
No ten poleci, mówiłem. Zabij mnie.
Tam już się patrz!
O, no i poleciał.
Ja, żółty!
Patrz, leci!
Leci. Ten też.
Mówiłem, tam będzie to.
Ten leci. I to tak nagle spada. O, leci, leci, leci. Wow.
O! O! Wiem, ty Poleciał!
Nie.
Do widzenia!
Do widzenia. Do widzenia.
Do domu!
O tak to spadają.
Do widzenia!
Ej, o tak stali tu spadają, tu taką spadł.
Ej, no tak!
Ej, dowaliłby?
Dobra. Teraz już by tam dowalił.
O tam? Nie, tam by nie dowalił.
Dowalił, ale to może nawet dowalił.
Dowaliłby. Ja bym
Ja bym tam do środka piłką wbił.
To jest do tego żółtego? A to? No? Nie. No.
Gdzie Stella?
Tam.
No, po co oni tu przyjechali?
Po to, żeby już skończyć nagrywać.
Po to, żeby stracić, patrz, to spada.
Patrz, patrz.
Oni tu przyjechali po to, żeby stracić paliwo, bo już idą. Bo nie mają co nakręcić.
O ten jest najgorszy.
Który?
O ten. No to może nie wiem. Najdłużej był robiony.
Nie, bo tam jest jeszcze jeden żółty.
Nie, on był ostatni robiony. Tam nie, ten żółty poleciał.
No nie, to ten kolorowy poleciał.
Teraz ten zielony.
Nie, tam jest jeszcze jeden żółty.
Wiem! Tam twój.
No będzie za
Chodźcie tam zobaczyć, co staje.
Ty, nie ma go! A nie, jest! Jest! Ja idę tam z bliska.
Nie!
Chodź pozbieramy prawdziwki.
Tomku?
No, wygląda na mały las.
O, bramkę niosą. O tam bramkę niosą.
Ta kamery ci się. To Krakowa.
Ej, jego nie widać!
Co?
A nie, już widać.
Co? Widać tam mały. Nawet nie.
Ale...
Wojtek, nie cykaj się.
Nie, bo on nie widać w kamerze.
Czego?
Bo słońce nie świeci w kamerę.
No. Zaraz, głupie jest to trochę boisko. Nie?
Czego?
No?
Czego?
Patrz, tam jest bramka w drzewie.
Gdzie?
No tak.
O, teraz widać? No lecisz balon.
No leć ty głąbie!
Ho.